Witam Was serdecznie. W tym odcinku opowiem Wam o tym, jak wyglądają święta wielkanocne w Australii i czym się różnią tutejsze tradycje od tych, które znamy z Polski. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od religii. Według spisu powszechnego z 2016 roku 30% Australijczyków nie wyznaje żadnej religii, 52% to chrześcijanie, w tym 22% to katolicy, a 12% Anglikanie. Jednak Australijczycy nie słyną z tego, że są bardzo wierzącym narodem, a jako że mieszka tutaj wiele kultur, przyjęli tradycje z różnych krajów. Wielki Piątek jest dniem wolnym od pracy, Wielki Poniedziałek także, więc dla Australijczyków Wielkanoc to jest tak zwany długi weekend. I jako że Wielkanoc przypada tutaj na okres wczesnej jesieni, pogoda często jest przepiękna i jest to świetna okazja dla Australijczyków, żeby wyjechać poza miasto. Więc kempingi, hotele, apartamenty są często już zarezerwowane na długo, długo wcześniej. Pamiętajcie o tym, proszę, jeśli właśnie wybieracie się do Australii w tym okresie. Jeśli chodzi o jedzenie, nie ma tutaj tradycji chodzenia do kościoła ze święconką i nie ma także śniadania wielkanocnego. Popularne są natomiast wypieki słodkie, czyli na przykład hot cross buns. To są takie okrągłe bułeczki polane lukrem w kształcie krzyża i one są podawane na ciepło z masłem, miodem lub dżemem. Pochłaniane są również ogromne ilości czekolady w tym czasie. Jeśli chodzi o tradycję, to na przykład w Niedzielę Palmową wierzący Australijczycy udają się do kościoła z własną palmą i ona zostaje spalona, a popiół jest przechowywany aż do Środy Popielcowej. W Niedzielę Wielkanocną dzieci dostają koszyczki i muszą się udać do ogrodu i znaleźć wszystkie jajeczka wielkanocne, które zostały wcześniej zostawione przez zajączka wielkanocnego. Dekoracje. W Australii nie ma takiej tradycji przystrajania stołów czy domów w jakiś szczególny sposób i także w supermarketach nie znajdziecie zbyt wielu akcesoriów, które właśnie by były związane z Wielkanocą. I jeszcze ciekawostka to to, że to, co my znamy z polskich sklepów czy supermarketów, czyli figurki czekoladowe w kształcie zajączka lub króliczka, tutaj są one zastępowane jego rodzimym odpowiednikiem. Po angielsku to się nazywa bilby, a po polsku wielkouch króliczy. Dlaczego tak się dzieje? Otóż jest to związane z historią Australii. Więc w 1858 roku angielscy kolonizatorzy sprowadzili do Australii króliki i wypuszczono 24 pary na wolność. I jak to króliki, one zaczęły się rozmnażać. W latach 20. XX wieku było już ich tutaj więc 10 miliardów. Jak sobie wyobrażacie, zaczęły one więc wypierać rodzime gatunki zwierząt I niektóre wyginęły, a niektórym grozi wyginięcie. Więc jak się domyślacie, króliki nie są zbyt popularne wśród Australijczyków i uchodzą tutaj za szkodniki. A jeszcze jedna rzecz to to, że nie ma tutaj tradycji lanego poniedziałku. Nikt się tutaj nie polewa wodą, więc ja Wam bym to również odradzała w tym czasie. I to tyle, jeśli chodzi o Wielkanoc. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, komentarz i zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia!